Widzowie, mówi do was haker, nie Torii, tylko haker. Właśnie zhakowałem waszego ulubionego youtubera Toriiego. Jeśli chcecie go odhakować, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem. To jest bardzo ważne, bo bez tego, no, Torii nie będzie mógł normalnie rozmawiać. Więc kto może, to teraz lajkuje i wtedy ewentualnie postaram się go odhakować. Więc daję wam 3 sekundy. 3, 2, 1.
Uff, dobra widzowie, udało się, dziękuję bardzo, że zostawiliście tą łapkę w górę. Ale tak na serio, mordeczki, to co widzicie w tytule nie jest fejkiem. Nie uwierzycie, co się odwaliło. Co zrobił pewien gracz. Muszę wam to pokazać w tym filmie, więc oglądajcie od początku do końca, bo jak tego nie będziecie wiedzieli, to po prostu trzeba to wiedzieć, jest to bardzo ważne. Ale zanim do tego przejdę, tutaj pokazuję wam aż 50 nowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcecie się tutaj pojawić w kolejnym filmie, to wystarczy, że będziecie mnie subskrybować, mordeczki, więc naprawdę warto, bo ja tutaj pokazuję dużo osób, wszystkie, które mnie subskrybują. Zanim przejdziemy do konta hakera i tego, co on odwalił, bo ja sobie tego nie wymyślam, mordeczki, to jest naprawdę, to chcę wam pokazać jeszcze jeden bardzo dziwny klan. Żeby znaleźć ten dziwny klan, musimy sobie wpisać takie ID. Hashtag 9J8, następnie R9PGC, coś takiego. No i klikamy sobie szukaj, zobaczcie, wyskakuje nam klan Schweizer. I co my tu mamy? Wszyscy jego członkowie mają taki sam nick. Nazywa się on tak samo jak ich klan i jest on fioletowy, widzicie? No dosłownie każdy, jedynie ten chłop ma tutaj z małej litery, ale też jest to Schweizer. A tak to każdy, mordeczki, ma z wielkiej litery. I totalnie nie wiem, o co chodzi, to jest bardzo dziwny klan. Dajcie mi znać w komentarzu, czy o nim wiedzieliście, czy nie. Wszyscy w ogóle mają tutaj no dosyć mało pucharków. Myślę, że to było bardzo ciekawe, ale zanim przejdę do kolejnych rzeczy, mordeczki, przypominam o wpisaniu kodu torii w sklepie. Każdy, kto wpisze kodzik torii w sklepie, no i na przykład z moim kodem zakupi sobie jakiś fajny pakiet klejnotów, no nieważne w sumie jaki, po prostu jakiś pakiet klejnotów i zrobi screena lub nagra to, gdy kupuje, no i wyśle na mojego Instagrama toriiyt, to pozdrowię go na odcinku. I tutaj chciałem pozdrowić te osoby, co wam się teraz wyświetlają, no bo one ostatnio zakupiły jakiś pakiet klejnotów z moim kodem. Naprawdę strasznie wam za to dziękuję, mordeczki. Jak też chcecie być pokazani w filmie, tacy wyróżnieni, to wystarczy, że zakupicie coś z moim kodzikiem torii. Ale okej, mordeczki, już przechodzę do tematu hakera, lecz jeszcze szybko warto wspomnieć o nowym poście twórców na oficjalnym Twitterze Brawl Stars. Zobaczcie, twórcy wrzucili nam tutaj taką wielką wykreślankę, gdzie mamy dużo różnych literek i musimy w nich znaleźć słowa związane z Brawl Stars. I może słowa, które znajdziemy, właśnie będą związane z kolejną aktualizacją w Brawlu, która będzie już zaraz. I teraz tutaj wyświetlam wam wszystkie słowa, które udało się znaleźć. Zobaczcie, mamy mnóstwo naprawdę ciekawych słów. Między innymi jest tam carry. Są też oczywiście takie słowa, które już są w grze, jak na przykład Mortis, oprócz tego RT, Spike i Your Moms, czyli nazwa tego najwyższego mastera u Pamki. Dużo ciekawych wyrazów. Wy sobie teraz na nie popatrzcie, możecie je poczytać, mordeczki, no bo naprawdę można tutaj znaleźć coś ciekawego. Jeśli znaleźliście jeszcze jakiś inny wyraz, którego tutaj nie ma, to możecie mi napisać w komentarzu, ale taka wykreślanka może nam naprawdę dużo dać. Jest w niej napis legendary. Czyżby to oznaczało, że w kolejnym update'cie będzie nowa legenda? Raczej wydaje mi się, że nie, ale warto być dobrej myśli. Jest też wyraźny napis Good Randoms, co po prostu wspomina nam o tej nowej drużynie randomsów, że jest szansa, że wejdą w kolejnej aktualizacji.
I widzimy nazwę Wi-Fi. Oczywiście może po prostu chodzić o internet, bo jest tam przed tym fast Wi-Fi. Ale co jakby nowy zadymiarz na przykład nazywał się Wi-Fi? Jest też takie znalezione RUN. I kurczę, też jest szansa, że nowy zadymiarz będzie nazywał się Run. No w tej wykreślance wydaje mi się, że twórcy gdzieś zawarli imię nowego zadymiarza. Oczywiście no to nie jest pewne, ale tak mi się wydaje, więc można szukać. No i na tym obrazku z wykreślanką mamy Edgara, proszę państwa. A co ciekawe, na tej wykreślance był też napis Buff Edgar, gdy tak złączyliśmy kilka literek. Więc czyżby to oznaczało, że Edgar tutaj, mordeczki, zostanie ulepszony w kolejnej aktualizacji? Też jest na to szansa. Mamy tam z tyłu Colette w bardzo dziwnym uniwersum. Zobaczcie, są tam jakieś takie świeczki. O co tu może chodzić? Obrus w ogóle jest zrobiony z peleryny Stew. To jest dosyć akurat straszne i dziwne. Nie wiem, może te świeczki mają coś związane z nowym zadymiarzem, który wejdzie. No już tutaj trzeba w każdej grafice wypatrywać jakichś rzeczy związanych z nowym zadymiarzem, bo do kolejnej aktualizacji Brawl Talka jest już coraz bliżej. Z lewej strony mamy jeszcze jakieś dziwne, specjalne pojemniki z logiem Brawl Stars, a bardziej Star Parku. Kurczę, naprawdę ciekawie się zapowiada. Subskrybujcie mój kanał, mordeczki, żeby tego nie przegapić. Bo tak jak mówię, do Brawl Talka już bardzo blisko. Ja już przechodzę teraz oficjalnie do tematu hakera, ale jeszcze szybciutko chciałem was zaprosić, mordeczki, na mój sklep. Mój sklep dla widzów, gdzie każdy z was może sobie zakupić kozacką bluzę, na przykład taką, którą mam ja na sobie, czy jakąś fajną koszuleczkę. Myślę, że ceny są bardzo dobre, ich jakość też jest mega fajna. Dużo osób już kupiło, jestem wam bardzo wdzięczny za to, mordeczki. Do każdego zamówienia dorzucam specjalne zdjęcie z autografem moim, z podpisem, więc nieważne co zamówicie, to je dostaniecie, tylko po prostu wystarczy zamówić. Link do mojego sklepu daję wam w pierwszej lince opisu, na pewno nie pożałujecie, bo ciuszki są bardzo fajne. A więc okej, widzowie, o co chodzi z tym hakerem? Jak widzicie, jest poziom sławy, co nie? Ja mam światową sławę 2. Tutaj taka mocna ranga to już jest, jak się ma 6000 i się dostaje tą specjalną rangę w sławie, ale są też te wyższe rangi. No i zwróćcie uwagę, że najlepsi gracze na świecie, jak na przykład Hyra, mają dopiero taką czerwoną rangę. Ona jest już oczywiście i tak bardzo wysoka, ale to nie jest najwyższa ranga, którą można zdobyć, no ale nie ma szans na razie, żeby zdobyć jakąś wyższą. A zaraz wam pokażę coś mega mocnego, jak to zobaczycie, to będziecie w szoku, bo nawet najlepsi gracze nie mają tych takich wysokich rang, a to, co wam się wyświetla tutaj, to jest jakiś hit. Patrzcie na to konto. To jest ewidentnie konto jakiegoś hakera, bo on ma najwyższą rangę, jaką można zdobyć właśnie jeśli chodzi o sławę. Nie da się nawet jej normalnie zdobyć, a ten chłop ma tylko 7800 pucharków, 18 winów 3 na 3, jakieś tam brązowe rangi, no po prostu bardzo słabe konto. Nazywa się C126. I o co tu chodzi, mordeczki? Jak on dostał tą najlepszą rangę, której no nie da się jeszcze zdobyć? Najlepsi gracze nawet nie są blisko jej zdobycia.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Co więcej, on jest w takim klanie, w którym są inne osoby, na przykład C106, ten gość ma bardzo podobny nick do niego, tylko inne cyferki i też ma jakąś chorą rangę, której nikt inny nie ma. O co chodzi, widzowie, jak oni je zdobyli? Tego nie da się normalnie nawet wytłumaczyć. Tutaj wyświetlam wam, mordeczki, jak wygląda ich klan, bo w tym klanie wszystkie te osoby są podejrzane i mają jakieś dziwne rangi. Sprawdzimy sobie, czy dalej są dostępni, czy dostali już bana i nikogo w tym klanie nie ma. Bo parę dni temu to jeszcze normalnie działało i dało się sprawdzić ich konta. Czekajcie, wpisujemy ID tego klanu, jestem giga ciekawy, mordeczki, czy to zadziała i czy będziemy mogli zobaczyć ich profile. Ja tutaj wpisuję, tak się prezentuje ich ID, proszę bardzo, szukaj i jest ten klan, uwaga! Ale mamy tutaj 0 na 30, 0 członków i 0 pucharków.
O co chodzi? Ej, widzowie, te konta chyba dostały teraz bana.
Dlaczego?
One chyba oficjalnie dostały nowego bana, mordeczki. No bo jeszcze parę dni temu normalnie te konta dało się sprawdzić, tak jak widzicie na screenach. Oni mieli jakieś chore po prostu rangi w sławie, których nie dało się jeszcze normalnie mieć, a oni już je mieli. I pewnie twórcy ich wypatrzyli i zbanowali te konta, bo to jest normalnie aż niemożliwe. W opisie tego klanu mamy Big Brother is watching you. Ej, to jest trochę akurat przerażające. Wow. Bardzo dziwne konto, jeśli ktoś umie wytłumaczyć, o co z tym chodzi, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia, jak oni to zrobili. Ale dzisiaj pokażę wam jeszcze jedno bardzo dziwne konto, zobaczcie. Żeby je znaleźć, znowu musimy wejść na klan, więc wpisujemy sobie ID tego klanu, hashtag 2JG0Q V8 V8, to jest ID tego klanu, proszę bardzo. I wyskakuje nam klan Moon Eclipsed. No i ten klanik tam jest dosyć naprawdę dobry, ale osoba, która jest na samym końcu w tym klanie, bodajże to jest ten ziomek, kurczę, nie jestem pewny, on ma dosyć dziwne konto, może nie tak bardzo dziwne, ale troszkę dziwne, więc chcę wam je pokazać. Zobaczcie, no ma bardzo wysoko powbijaną ligę drużynową i solo, ale gdy wejdziemy sobie w jego profil, to widzimy, że niektóre postacie ma na 0 pucharkach. O, na przykład tutaj, czekajcie, o, Edgara ma na 0, Griffa, Nani, oprócz tego Groma, Bonnie, no bardzo dużo postaci, gdzie jest 0 pucharków, a ma takie postacie, gdzie są 26 rangi, 25, no widzicie, to jest bardzo dziwne konto. On w ogóle nie gra niektórymi postaciami, a niektórymi gra i to bardzo dobrze, bo wbija 26 rangi. Parę dni temu w tym klanie była taka osoba, która miała 35 rangi na dwóch postaciach, a na reszcie miała po 0 pucharków. Niestety już widzę, że jej nie ma, bo chciałem wam ją pokazać, ale no dalej kilka dziwnych kont w tym klanie zostało. Dziwnych kont w Brawl Stars jest dużo więcej, to tylko część z nich. Jeśli chcecie, żebym pokazał wam właśnie kolejne takie dziwne konta w kolejnym odcinku, to zostawcie tutaj łapkę w górę, bo ja takich kilka jeszcze trochę nawet dziwniejszych mam przygotowanych, więc no myślę, że jest to ciekawe, dlatego lajkujcie. A tutaj, mordeczki, bardzo ważny temat jeszcze muszę poruszyć. Ostatnio dostałem sporo wiadomości, że tajemniczy stream WKBRL powrócił, żebym uważał, bo serio on wrócił i to jest jego kolejna edycja. No i widzowie wysłali mi na przykład takie screeny, gdzie rzeczywiście leci jakiś stream WKBRL teraz, no i jest na nim tam jakaś jedna osoba, no i jest to na żywo i rozpoczęło się 3 godziny temu. Ale jak coś, mordeczki, to jest fake, nie wierzcie w to, to jest po prostu jakaś osoba, która się podszywa pod oficjalny stream WKBRL, stworzyła taką samą nazwę, dała takiego samego live'a, no i po prostu się podszywa, myśląc, że ktoś w to uwierzy. Dlatego nie dajcie się widzowie na to nabrać, bo oficjalnego streamu WKBRL nie ma, no i pewnie jeszcze długo nie będzie, o ile w ogóle kiedyś wróci. Miejmy nadzieję, że jeszcze będzie, ale no przynajmniej na razie niestety go nie ma, no szkoda. Do zobaczonka, trzymajcie się, hejo!